Tutaj je znajdzie każde z was, Muminków się przenieście świat. Siądźcie przy ekranach krąg i cieszcie się, bo wreszcie są wasze muminki. Wasze muminki. Prześledźcie każdy drobny ruch, nie traćcie chwil, wyostrzcie słuch, bo przy muminkach zleci czas. Zapomnij troski każde z was, bo to muminki, bo to muminki, wasze muminki, bo to muminki, bo to muminki, wasze muminki. Pa, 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 ma, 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 pa, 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 ma, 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 pa. Pa, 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 ma, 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 pa, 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 ma, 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 pa.
Zimowe ognisko.
W środku zimy, gdy Muminek spał sobie w najlepsze, przyśnił mu się sen. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że śniło mu się, że śpi.
Muminku! Muminku!
Alicja? Alicjo, nic nam nie mówiłaś, że nauczyłaś się latać na miotle.
Świetnie sobie radzę, jestem już prawdziwą czarownicą.
Alicjo, przewieź mnie kawałek.
Nie mogę!
Nie myślałem, że jesteś taka.
Teraz cię nie zabiorę, bo mam już pasażera.
Zazdrościsz, co?
Mi.
Alicjo, nie można by polecieć trochę wyżej?
Proszę bardzo.
Ale ekstra!
Mi, wracajcie, wystarczy już. Ja też bym chciał się przelecieć. O rety! A. A.
Dziękuję ci, Muminku.
Przewieziesz teraz mnie?
Jasne, wsiadaj.
Dolina Muminków z lotu ptaka jest piękna jak sen.
Nie rozmarzaj się zbytnio.
O! Proszę cię, Alicjo, nie rób takich rzeczy!
Przyśniło ci się coś, Muminku, przecież nic się nie dzieje.
Nie rozumiem, skąd się tu wzięłaś, ale teraz nie dziwię się, że miotłą tak trzęsie.
Marudzisz jak stara baba, przyda ci się trochę ruchu.
Przyznaj się mi, skąd wytrzasnęłaś tę miotłę?
Pożyczyłam od czarownicy.
Pożyczyłaś?
Jak mi się znudzi, to jej oddam.
Patrz mi, to chyba czarownica.
Nawet na pewno.
Wolałbym się z nią nie spotykać.
Ja też.
Stać, zatrzymać się! Oddajcie mi moją miotłę!
Po co?
Jak to po co?
Masz swoją. Na dwóch przecież nie będziesz latać.
Ale ta jest zapasowa, jeszcze nie dotarta. No już, oddawajcie mi moją miotłę!
Ja na niej siedzę, więc jest moja.
Co za tupet! Ech, przecież ty nawet nie wiesz, na czym lecisz. Przyjrzyj się z bliska tej miotle.
Nie ma w niej nic niezwykłego. To żmija! A, mi, trzymaj się blisko mnie!
Muminku!
Nic ci się nie stało, mi.
Mała mi śpi w swoim pokoju.
Oj, chyba coś mi się śniło.
Krzyczałeś w niebogłosy.
O, przepraszam, migotko, że cię obudziłem.
Widzisz coś ciekawego?
Nie, tylko śnieg.
Jest jakoś tak jasno.
Bo księżyc świeci.
Jakie dziwne światło.
Mhm.
Wiosna chyba jeszcze nie nadeszła.
Nie.
Więc wszyscy oprócz nas jeszcze śpią.
Pewnie tak, w każdym razie większość.
Ciekawe, czy mój brat też.
Przecież powiedział, że wcale nie zamierza kłaść się, bo chce przed wiosną skończyć projekt statku.
Mam nadzieję, że tym razem mu się uda.
Chcesz wyjść?
Co?
Może chciałabyś pójść na dwór, zobaczyć śnieg.
O nie, nie. Tu jest tak ciepło i przytulnie. Za żadne skarby świata, Muminku, nie namówisz mnie zimą na żadne spacery.
Do wiosny jeszcze bardzo daleko. Szkoda. Dobranoc, migotko. Mówiłaś coś, migotko?
Jestem okropnie głodna.
Sok malinowy mamy to najlepsza rzecz na świecie.
W zeszłym roku wszyscy zimowi goście mówili to samo.
Wiesz co, Muminku?
Słucham?
Jakoś dziwnie się czuję. Wiem, że to niemądre, bo nikogo oprócz nas tu nie ma, ale cały czas mam wrażenie, że ktoś nas obserwuje.
Wcale bym się nie zdziwił.
Co? Jak to są tu jacyś obcy?
Z zeszłej zimy dowiedziałem się od Tutiki mnóstwa ciekawych rzeczy. Ona nigdy nie zasypia na zimę, bo mówi, że dopiero wtedy poznaje się różne stworzenia, które latem się chowają, bo są okropnie nieśmiałe.
I co myślisz, że one tu są?
Na pewno. Wszędzie jest ich pełno, tylko ich nie widać. Mieszkają sobie na przykład pod zlewem, w zegarze, w pustym kominku. Dam głowę, że teraz też patrzą na nas z każdego ciemnego kąta.
Muminku, a szukałeś ich kiedyś?
Nie, po co je denerwować? Lepiej udawać, że się wcale nie wie, że one tu są.
Ciekawa jestem, jak wyglądają.
Tutiki mówiła, że niektóre są bardzo podobne do nas. Chodzą nawet słuchy, że mieliśmy wspólnych przodków.
Miałabym mieć sobowtóra?
Ja w każdym razie nic o tym nie wiem.
Niemożliwe, żeby były takie przystojne jak ty. Chyba poczekam na wschód słońca, może uda mi się je zobaczyć.
Chcesz, to posiedzę z tobą.
Ciii, nic nie mówcie, żeby go nie wystraszyć. To jest właśnie jeden z przodków Muminka.
Jesteś pewny, Muminku, że to już rano?
Chyba tak.
Na niebie nie ma chmura, wcale nie widać słońca.
Nie znam jego zwyczajów, ale może o tej porze roku słońce w ogóle nie wschodzi.
Bez słońca świat jest okropny. Dlaczego ja się obudziłam?
Czyś ty zwariowała, Alicjo, po co to?
Ciągle tylko siedzę w tym domu, przelecę się trochę.
Przecież nie przerabiałaś jeszcze latania na miotle, lepiej mi ją oddaj.
<laughs> Nie martw się, babciu, poradzę sobie.
Daj sobie wreszcie spokój z tymi głupstwami. Ile razy mam ci powtarzać, że nie możesz odwiedzać Doliny Muminków?
Ale tutaj jest tak nudno, muszę mieć jakieś towarzystwo. Bądź mi posłuszna, czarodziejska miotło, zanieś mnie do domu Muminków. Mm, o, o, o. Odejdź, babciu, bo mnie rozpraszasz. Uwaga!
No dobrze, polataj sobie. Ach.
O rety, ja lecę! Widzisz, jaka jestem zdolna? O! Oj, ojej, ojej, zaraz nie tak szybko! O, babciu, zatrzymaj tę miotłę! O, o, o!
No i co, Alicjo, jeszcze ci nudno? To może dla odmiany spróbujesz czegoś innego. Teraz chyba nie będziesz narzekać na brak wrażeń.
Pozwól mi zsiąść, kręci mi się w głowie!
Zdawało mi się, że chciałaś odbyć samotny lot, więc spełniam tylko twoje marzenia. <laughs>
O, już nie, babciu, chcę być z powrotem na ziemi!
Ech. Pamiętaj, Alicjo, jeśli pragniesz zostać nowoczesną czarownicą, wybij sobie z głowy te niepoważne muminki i zabierz się do nauki, bo nikt tego za ciebie nie zrobi.
Mądrala, łatwo ci się śmiać, bo masz skrzydła. Też bym była mądra, gdybym miała skrzydła.
Muminku, ja stąd nie zejdę.
Zejdziesz, zejdziesz, a nawet jeśli spadniesz, nic ci się nie stanie. Śnieg jest bardzo miękki.
Ach, Muminku, przestań trząść drabiną, ja się boję.
Tylko spokojnie, migotko, spokojnie i powoli. I nie patrz w dół.
Może jednak nie trzeba było wychodzić, w łóżku było bardzo miło i pewnie zaraz byśmy zasnęli.
No i już po strachu.
Okropnie zimny ten śnieg, ale jaki puszysty! <laughs> Czy ta biała czapa to daszek nad drzwiami frontowymi?
Tak, wszystko będzie pod śniegiem aż do wiosny. A niech to! Nie zamknęliśmy drzwi od szopy.
Wszystko w porządku?
Wydaje mi się, że ubyło drewna.
Ktoś podbiera drewno na opał?
Tak, ciekawe tylko, kto to robi.
Jak cicho, las wygląda na całkiem pusty, a jednak czuję czyjąś obecność.
Nie zapominaj, że tu też żyją różne niewidzialne stworzonka.
Nie, to na pewno nie one.
Buka! A niech mnie gęś kopnie, zimą jest chyba jeszcze większa.
Boję się, Muminku, ona tu idzie!
Ze mną nic ci nie grozi. Stój! Ani kroku dalej, ty buko! Bądź łaskawa nie podchodzić bliżej, jesteś dla nas za zimna. Pewnie nie zdajesz sobie z tego sprawy, ale mogłabyś zamrozić nas na kość. Yy, swoją drogą wcale się nie dziwię, że szukasz towarzystwa. Musisz być naprawdę okropnie samotna. Współczuję ci, ale sama rozumiesz, że bez ciepłych futer i nauszników trudno z tobą wytrzymać. Szybko, Migotko.
Do czego może być komuś potrzebna taka góra drewna?
Kto je przyciągnął z naszej drewutni aż tutaj?
Tego nie mogła zrobić jedna osoba.
Och! Mm?
Pamiętasz, Muminku, jak świetnie bawiliśmy się tu latem?
Może nie zniknęło, jest tu cały czas, tylko pod lodem. Tutyki!
Tutyki!
Dziwne, nikogo nie ma.
Jesteś pewny?
Wejdź i przekonaj się.
Przecież sam mówiłeś, że tu mieszkają niewidzialne myszy.
No tak, tylko co z tego, jeśli ich nie widać? Co się stało?
Poczułam, że coś nagle przebiegło mi po plecach.
To na pewno one. Niewidzialne myszy uwielbiają takie psikusy.
Muminku! Muminku! Dokąd on mógł pójść?
Patrz, Muminku, to Tiki, ale co ona robi w tej lodowej jaskini?
Cześć, Muminku! Cześć, Migotko!
Ojej, chyba łowi ryby.
Witaj, Tutiki!
Jak się masz, Tutiki?
Widzę, że nawet Migotka polubiła zimę.
<laughs> To ja niechcący ją obudziłem.
Chyba wiecie, że do wiosny jeszcze bardzo daleko.
Domyśliłem się tego, bo słońce wcale nie wschodzi.
No ale od jutra zacznie się znowu pojawiać.
Naprawdę?
Migotka była strasznie zawiedziona, że zimą nie ma słońca.
Niestety wyjrzy tylko na chwilę i niemal natychmiast z powrotem się schowa.
Wiesz, Tutiki, że w Dolinie Muminków pojawili się jacyś rozbitkowie?
Rozbitkowie zimą?
Na skale jest przygotowany ogromny stos drewna, chyba na ognisko.
A, i ty myślałeś, że to po to, żeby dawać sygnały.
Wiesz, że świsnęli drewno z naszej szopy?
Tak, ale to nie rozbitkowie, tylko leśne stworzonka. Musicie im wybaczyć, bo są małe i nie mają zbyt silnie rozwiniętego poczucia własności, a musiały zgromadzić opał na zimowe ognisko.
Spalą tyle drewna?
Powinniście być dumni, że wasze drewno weźmie udział w wielkim święcie. Zimowe stworzenia rozpalają ogień, żeby zachęcić słońce do powrotu.
Ale przecież gdyby tego nie zrobiły, słońce i tak by wróciło.
O, już od tak dawna rozpalają ognisko, że to nic pewnego, a dziś w nocy nawet najmniejsze drobinki będą widzialne.
Myślisz, że moglibyśmy i my przyjść na ognisko?
Pod warunkiem, że będziecie siedzieli cicho i nikogo nie wystraszycie.
Cieszysz się, Migotko, że je poznasz?
<laughs> Pewnie, że tak.
A, ratunku!
Chyba ktoś krzyczał.
Któż by to mógł być?
Idź sobie! Czego ode mnie chcesz? Przecież ja ci nic nie zrobiłam. Nie chciałam cię zdenerwować. Jeśli natychmiast nie odejdziesz, moja babcia zamieni cię w ropuchę. Uch, jak zimno! Zobaczysz, że pożałujesz! O! O! A!
Buka, zostaw ją! Proszę cię, daj jej spokój!
Muminku!
Chwileczkę. Posłuchaj, Alicja jest moją przyjaciółką, więc lepiej bądź dla niej miła.
Ja po prostu jechałam sobie na nartach, a ona stała jak słup soli. O mały włos na nią nie wpadłam, ale w końcu ją ominęłam.
Nie przejmuj się, Alicjo. Naprawdę, Buko, wstydziłabyś się. Alicja jest dobrze wychowana i na pewno nie dała ci powodu do takich reakcji.
Może i mogła się trochę wystraszyć, ale przecież od razu grzecznie ją przeprosiłam.
Dlaczego się tak rozzłościła?
Potem jeszcze tylko ją zapytałam, czy nie widziała gdzieś Muminka. I właśnie wtedy wpadła we wściekłość.
Dziwna sprawa. Powiedz wprost, Buko, co cię ugryzło?
O!
Och, nareszcie sobie poszła.
Cieszę się, Alicjo, że nas odwiedziłaś.
Nie mogłam sobie znaleźć miejsca, bo coś mi mówiło, że wcale nie śpisz, no i miałam rację.
A co na to twoja babcia?
Nic, bo wcale się nie przyznałam, że do was idę. Bardzo ci dziękuję, Muminku, że stanąłeś w mojej obronie.
Buka właściwie nigdy nikogo nie atakuje.
Może akurat Alicja jej się nie spodobała.
Migotko!
Cały czas zastanawiam się, dlaczego Buka się tu pojawiła.
Przyszła odwiedzić Muminka, to oczywiste.
Tak sądzisz?
Nagle stał się niezwykle popularny.
Być może.
Migotko, a o co chodzi?
Słuchajcie, a może Buka zakochała się w Muminku?
Co tak patrzycie? Chyba nie myślicie, że Alicja mówiła poważnie, ale wy jesteście. Wypraszam sobie takie żarty. Chcecie, żebym się obraził?
Co to za odgłosy słyszycie, jak coś stuka?
To maszerują niewidzialne myszy.
A kiedy zjawi się cała reszta?
Wszyscy już tu są, Muminku, dookoła nas.
A? Naprawdę? Gdzie? Gdzie oni są? Nikogo nie widzę.
Jak tylko zamykam oczy, czuję, że obok mnie roi się od różnych stworzonek.
Alicja wyraźnie zrobiła postępy w nauce czarów.
Ty i Muminek też niedługo dostrzeżecie ich obecność.
Ale żar!
Ojej, widzę ich cienie. Tańczą wokół ogniska.
Ja też je widzę, całe mrowie.
Tutiki, a gdzie podziały się niewidzialne myszy?
Ich niestety nigdy nie widać.
Więc skąd wiedziałaś, że to właśnie one maszerowały wtedy w stronę ogniska?
Poznałam je, bo często tak tupią, gdy harcują w kabinie na plaży.
Co za cudowne święto! Jak to dobrze, że zdecydowałam się przyjść, bo ominęłoby mnie naprawdę niezwykłe przeżycie.
Co je tak nagle spłoszyło?
Łuka.
Hmm? Po co ona tu przylazła?
Jak jej nie wstyd tak uganiać się za Muminkiem?
Wydaje mi się, że tym razem przyciągnęło ją ciepło ogniska.
Co ona robi? No i już po naszym świątecznym ognisku.
Biedna Buka, właściwie to mi jej żal. Tęskni za odrobiną ciepła, a nie może ogrzać się nawet przy ognisku, bo ono natychmiast zamarza.
Miło z jej strony, że uratowała nam trochę szczap do kominka. Oj, trzymaj się, migotko, jeszcze tylko kawałek.
Boję się, że usnę, zanim dojdę do łóżka.
Tak marzyłem, żeby zobaczyć wschód słońca, ale wątpię, żebym dosiedział do świtu.
Do zobaczenia wiosną, Muminku!
Do widzenia. Jedź ostrożnie, Alicjo.
Nie martw się, Muminku, księżyc oświetli mi drogę.
Muminki po raz drugi zlekceważyły moje ostrzeżenie i zaprosiły Alicję do wspólnej zabawy. Będę więc musiała inaczej z nimi porozmawiać.
Słowa czarownicy zabrzmiały naprawdę groźnie. Ale miejmy nadzieję, że przynajmniej pozwoli muminkom porządnie się wyspać.
Muminki się cieszą radością i życiem muminki. I tym, że im chmurki bieleją o świcie muminki.
Że wszystko jest dobre i jasne jak błysk, że one kochają, że kochasz je ty, Muminki. Muminki.
Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku. Reżyseria Andrzej Bogusz. Dialogi Marzena Kamińska. Dźwięk Paweł Gniado. Montaż Zofia Dmoch. Kierownik produkcji Dorota Filipek-Załęska. Piosenki z tekstem Andrzeja Tylko-Tylczyńskiego w opracowaniu Czesława Majewskiego śpiewał Wiktor Zborowski. Wystąpili Jerzy Zelnik, Jacek Kawalec, Małgorzata Boratyńska, Barbara Bursztynowicz, Maria Homerska, Monika Doros i inni.
Muminki, Muminki, Muminki.